W połączeniu i w ścieżce bliźniaczych płomieni nie chodzi, aby się odcinać od bliźniaczego płomienia i tego połączenia. Chodzi, aby to połączenie przyjmować, to połączenie wzmacniać z przestrzeni serca. Dlatego jeszcze raz, uważajcie, komu oddajecie swoją moc i co pod tym może potem się pojawić. Gdyż można odczuwać wyczerpanie energetyczne, brak siły, brak mocy, ponieważ coś się żywi waszą energią lub ta energia po prostu gdzieś wypływa. Dlatego jeszcze raz, ostrożnie w tym świecie duchowym również, gdyż można siebie bardzo, bardzo głęboko skrzywdzić. Gdy mówię o tym, po prostu ściska mnie brzuch. Gdzie jest to centrum własnej mocy.